Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tutaj Sophie z HolistikaStudio i dzisiaj jest tydzień trzeci, odzyskiwanie poczucia mocy sprawczej. Yy, mamy już trzeci tydzień naszej wspólnej podróży z drogą artysty. A jak sama Julia Cameron mówi, to w tym tygodniu, kochani, e, możesz odczuwać nagle nagły taki przypływ energii, a także napady złości, radości i żalu, czyli wszystkie te emocje. To czas, aby zacząć zrzucać ograniczenia i wreszcie odzyskiwać swoją sprawczość i swoją wewnętrzną moc. Mam nadzieję, że zadania z zeszłego tygodnia odrobione, bo dziś porozmawiamy o czterech kluczowych tematach. O gniewie, o wstydzie, o synchroniczności i znowu o naszym wewnętrznym krytyku. Bo to właśnie one decydują, czy staniemy wreszcie w swojej sile i czy pozwolimy, by ktoś e, podciął nam po prostu nasze skrzydełka. Gniew jako paliwo. Gniew jest paliwem, czujemy gniew i chcemy działać. To pierwsze zdania z tego rozdziału i od razu uderza w samo sedno, bo gniew wcale nie musi być naszym wrogiem, może być taką naszą mapą, wyznacznikiem, yy, wskazuje na nasze granice i kierunek, jaki chcemy obrać. Yy, ja sama doświadczałam gniewu, jakby to było takie zderzenie z murem, czyli pędzisz w swoim życiu yy, z pasją, a tu nagle bum, zatrzymuje cię coś, co wydaje się nie do przejścia, wtedy się złościsz i wtedy możesz albo się właśnie frustrować i odbić, albo a, możesz dostrzec, że to właśnie jest wskazówka, że ten właśnie mur mówi ci, że to nie twoja droga. Julia Cameron podkreśla, że gniew nie zastępuje działania. Pamiętajcie, on jest zaproszeniem do działania i to jest właśnie klucz. Zamiast tłumić gniew, możemy potraktować go jako zaproszenie, by właśnie ruszyć naprzód. Czyli odbijamy się, kończymy z frustracją i możemy zawsze obrać kolejny kierunek we właściwą stronę tym razem. Wstyd. Część z Was myśli sobie teraz, gdyby to było takie łatwe wziąć się do roboty, to nie czytałabym tej książki. I ci z nas, których paraliżuje lęk przed działaniem, zwykle są ofiarami sabotażu ze strony innego odwiecznego wroga, czyli wstydu.
Wstyd jest narzędziem kontroli. Zawstydzamy kogoś, by powstrzymać go przed zachowaniem, które wprawia nas w zakłopotanie. Tworzenie dzieła sztuki może towarzyszyć uczucie, jakby się zdradzało jakiś rodzinny sekret. Wyjawianie sekretów z natury swojej wiąże się ze wstydem i lękiem. Pojawia się wtedy pytanie, co oni o mnie pomyślą, gdy się dowiedzą. Jest to przerażające pytanie, zwłaszcza jeśli zostaliśmy kiedyś zawstydzeni z powodu naszej ciekawości lub dociekliwości w sferze towarzyskiej, seksualnej czy duchowej. Teraz przemyślmy, co tutaj pani Julia miała na myśli. Hmm. Bo twórczość artystyczna obnaża odpowiedzialność przed samym sobą. Pamiętajcie, że wstyd to jest emocja, która paraliżuje, odbiera nam odwagę, sprawia, że boimy się, boimy się wystawiać na światło dzienne to, co jest w nas najbardziej delikatne. Ja pamiętam, yy, nieraz już Wam o tym mówiłam, że słyszałam w domu, że nie mam zbytniego talentu plastycznego, albo gdy ktoś wyśmiewał w żartach, jak śpiewam, bo uwielbiałam śpiewać, że fałszuję i tak dalej, niby w śmiechu, a jednak w takim sercu dziecka małego zostaje jednak rana na wieki. Uwielbiałam, pamiętam, grać w szkolnych sztukach teatralnych, ale wstyd przed wystąpieniami publicznymi był tak paraliżujący, że często zamierałam. I wtedy nie usłyszałam od nikogo żadnych słów wsparcia, nawet w rodzinie nikt nie przychodził na przedstawienia, też tak się zdarzało, pamiętam. Było to bardzo smutne, ale też zrozumiałam, że ja sama muszę być swoim największym fanem i dawać sobie to wsparcie. Jak pisze Julia, sztuka potrzebuje bezpiecznych miejsc. Musimy chronić nasze wewnętrzne dziecko artystę przed zbyt wczesną krytyką. Zbudujmy wreszcie tego dorosłego, takiego silnego, opiekuńczego, który będzie się opiekował tym, co w nas najbardziej delikatne, czyli tym naszym zranionym często dzieciątkiem. I jeżeli nie mieliśmy nikogo w dzieciństwie, kto dałby nam to poczucie bezpieczeństwa, teraz możemy sobie wreszcie dać je sami. I to jest najpiękniejsze w rozwoju, że nic nie jest dane na zawsze, albo, mm, albo czasem są takie przeświadczenia, że, że o, ja już taka jestem, nic nie mogę zrobić, albo taka się urodziłam. To nie jest prawda. Pamiętajcie, że wszystko możemy zmienić, możemy przeprogramować całe nasze, na, naszą matrycę gdzie te wszystkie programy się nawarstwiały przez lata, a teraz mamy tą moc sprawczą, gdzie wreszcie możemy działać. Teraz o synchroniczności, czyli języku wszechświata, bo Julia pisze, że wysłuchane modlitwy paraliżują, obciążają nas odpowiedzialnością. Czyli synchroniczność to nic innego jak odpowiedź, które wszechświat podsuwa nam każdego dnia. I to takie małe momenty, kiedy niby przez przypadek staje się coś jakimś drogowskazem dla nas. Ja od kilku lat doświadczam tego niemal codziennie, tysiące drobnych znaków, kiedy coś prowadzi mnie we właściwym kierunku. I wierzę, że to nasz właśnie awatar z przyszłości wysyła nam sygnały, żebyśmy skręcili w prawo albo w lewo. I myślę, że gdy umiemy już odczytywać te sygnały, to życie nasze staje się takie bardziej sensowne i piękniejsze po prostu. A traf zawsze we właściwe miejsce, bezustanna synchronizacja znajduje się w zasięgu ręki. I o tym właśnie mówi Julia w rozdziale o synchroniczności. Nawet mam taki tatuaż też jedenaście jedenaście i nastawiłam sobie budzik codziennie na tą godzinę, taką przypominajkę o, o tym, żeby jednak pamiętać i ufać wszechświatowi, że nas prowadzi w dobrym kierunku. I to jest taki fajny moment, żeby się zatrzymać, tą jedną minutkę dziennie, zamknąć oczy, wziąć parę oddechów i sobie po prostu przypomnieć, w którym kierunku idziemy. Jeżeli czujemy, że jednak nasze serce jednak nam podpowiada i ciało, że o, jednak może to nie dla nas, to pamiętajcie, że zawsze możemy skręcić w boczną uliczkę. Zawstydzający krytyk twórczo może nas zablokować albo pozbawić całej naszej odwagi. Bo każdy z nas zna oczywiście ten głos w głowie, że jesteś niewystarczająco dobra, po co się ośmieszasz, inni są lepsi, bla, bla, bla. Bardzo długo tego słuchałam, ale dziś wiem jedno, najlepsze, co mogłam zrobić, to ignorować właśnie ten głos w głowie. Im mniej uwagi mu poświęcamy, tym szybciej on cichnie i znika gdzieś tam w cieniu. I wtedy mogę tworzyć właśnie z taką lekkością. I Julia przypomina nam tak pięknie, że nie wolno mylić krytyki z prawdą. Jedynym lekarstwem na krytykę jest twórczość.
Czyli ten głosik taki właśnie tego krytyka wewnętrznego, bo pomijam już fakt o krytykach zewnętrznych, tak? Czyli ludzi z zewnątrz, którzy nam podcinają skrzydła i wypowiadają swoje zdanie. To jest jedna sprawa. Ale my mamy tego najgorszego krytyka sami w sobie, tego naszego wewnętrznego. I sobie możecie wyobrazić, że ten, ten wredny, pamiętacie, co w pierwszym tygodniu y, mieliśmy sobie stworzyć jakąś taką postać z tego krytyka wewnętrznego, ośmieszyć go, czyli to jest taki kulfoniasty brzydu-, brzydulek, jakiś taki krasnal, czy tam, nie wiem, czemu krasnal powiedziałam? Przecież krasnale są słodkie. No ale nie, mi się przypomniało z jakiejś takiej bajki, był taki straszny krasnal. I, i on nas krytykuje i rzeczywiście ten artysta mały, ten dzidziuś, to dziecko nasze, takie zastraszone. I my musimy się nauczyć stać po swojej stronie, być swoim takim obrońcą dorosłym, odpowiedzialnym, który będzie bronił tego wewnętrznego dziecka. I nie pozwólcie, aby ten nasz właśnie krytyk wewnętrzny z-, zdewastował kompletnie nasze wnętrze. I tak jak mówi Julia, twórczość y, może być taką naszą tarczą i obronną, y, kiedy mm, pozbawiamy tego krytyka mocy, czyli nie dajmy mu uwagi, zignorujmy go i on wtedy po prostu gdzieś tam sobie odejdzie w cień, a my wtedy będziemy wolniejsi i bezpiecz-, be-, bezpieczni bardziej w tej naszej sferze, gdzie będziemy mogli mm, pięknie tworzyć. Więc zapraszam Was do tego. I ćwiczenia na ten tydzień trzeci. Mamy konkretne y, zadania, czyli y, wiemy już, że dalej kontynuujemy nasze poranne strony, czyli zapisywanie trzech całych stron strumienia myśli, nieważne co to jest, czyli takie pisanie dla pisania. Zabieramy siebie na raz w tygodniu na taką randkę artystyczną w miejsce, które karmi naszą kreatywność, ale pamiętajmy, żeby to była solo randka, żeby nas nic nie rozpraszało. I teraz w tym tygodniu co robimy ekstra, czyli zrobimy takie sobie ćwiczenie detektywistyczne. Przypomnijmy sobie z przeszłości naszej, z naszego dzieciństwa, co nas cieszyło, jakie były nasze ulubione zabawy. Ja na przykład lubiłam skakać w gumę, czy bawić się w podchody. No, mnóstwo było tych fajnych zabaw, których już niestety nie ma.
w dzisiejszych czasach, ale mm, przypomnijcie sobie na przykład, jak wyglądał wasz pokój, jeżeli mieliście jakiś swój kącik, co w nim lubiliście. Mm, przypomnijcie sobie jakieś swoje sukcesy, nawet choćby jakbyś super malutkie były, to na pewno wtedy Wam przyniosły wiele radości, więc spróbujcie sobie przypomnieć te takie happy moments wasze, jak byliście mali. I pomyślcie też, jakie były cechy, pięć cech wymień, które lubiliście u siebie, jak byliście dziećmi. To jest też ciekawe. I zrób też listę przyjaciół, którzy Cię naprawdę wspierają teraz, którzy widzą w Tobie potencjał, którzy dmuchają Ci w skrzydła, którzy Cię inspirują do, do jeszcze większych twórczych jakichś artystycznych działań Twoich. Bo pamiętajcie, że wracając do zdrowia, zaczynasz szukać wsparcia, grup wsparcia i potrzebujesz takiej, takiego feedbacku, że to, co robisz, że jesteś na właściwych torach. To jest bardzo też ważne. Zrób też listę takich nieżyjących osób, które podziwiasz, a miały one na ciebie na przykład jakiś wpływ, czyli może to są jacyś, nie wiem, aktorzy albo jacyś artyści z dawnych czasów, czy jacyś ktokolwiek, kto wywarł i was inspirował i był waszym jakimś takim, kogo mieliście plakat na ścianie albo czytaliście kogoś książki. I teraz pomyślcie, czy w tych osobach znaleźlibyście jakieś cechy wspólne do osób, które was otaczają teraz na przykład. Pomyślcie też, czy macie jakieś synchroniczności, czy zauważycie jakieś małe znaki w życiu, które was prowadzą. No i w takim razie podsum- podsumujmy ten tydzień, czyli w tym tygodniu uczymy się, że gniew to nasza mapa stawiania granic. Wstyd można uleczyć bezpiecznymi, bezpiecznym wyrażaniem siebie. Synchroniczność jest językiem wszechświata, a krytyk wewnętrzny nie ma nad nami władzy, jeśli go tylko zignorujemy. Uff, trochę tego było dzisiaj, rzeczywiście, przyznam szczerze, ale pamiętajcie, że co nas nie zabije, to nas wzmocni, jak napisał Albert Camus. I tego Wam właśnie życzę.
Bądźmy twardzi, nie dajmy się krytykowi i dalej, ja już myślę, że chociaż troszeczkę już jednak odzyskaliśmy tej siły i mocy sprawczej i takiej odwagi, bo tak jak widzicie po mnie, ja kiedyś bym się spaliła ze wstydu i w życiu bym nie miała tyle odwagi i siły nawet publicznie mówić do szerszej publiczności, a tutaj mówię po prostu sama do siebie. Nawet jakby nikt tego nie, nie słuchał, to ja myślę, że robię to sama dla siebie i bardzo mi to pomaga. I ja zawsze codziennie staram się być lepszą wersją siebie. Próbuję siebie upgrade'ować każdego dnia, bo tylko do samej siebie porównuję się. Robię sobie takie roczne zestawienie, czasem takie miesięczne, czy tam czasem nawet każdego dnia jakąś taką małą rzecz zauważam, którą zrobiłam inaczej, zrobiłam lepiej, zrobiłam, czyli jest ta jednak cegiełka do przodu. Pamiętajcie, nie zwijamy się, tylko rozwijamy ku przodowi, ku sile naszej wielkiej, która drzemie w każdym z Was. I tego Wam życzę. Jeżeli cokolwiek wy-, wyciągnęliście dla siebie z, te, z tego tygodnia, to proszę łapki w górę, o subskrypcję, dzwoneczki, komentarze, podzielcie się, gdzie zabraliście siebie na randkę, czy piszecie poranne strony. I tydzień trzeci będzie u mnie na stronie do pobrania, więc możecie sobie, już są trzy e-booki, takie workbooki. Zapraszam serdecznie. Jak macie jakieś pytania, pamiętajcie, piszcie. Buziaki, pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Buźka.